Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy rozwijasz się duchowo? W świecie, w którym jesteśmy nieustannie bombardowani informacjami, łatwo stracić z oczu nasz duchowy postęp. Rozwój duchowy nie jest czymś, co dzieje się z dnia na dzień. Jest to ciągły proces samopoznania, wzrostu i transformacji. Dziś przyjrzymy się znakom, które wskazują na to, że rozwijasz się duchowo. Przygotuj się na głęboką i introspektywną podróż. Pierwszy znak – większa świadomość i obecność. Jednym z pierwszych znaków rozwoju duchowego jest zwiększenie świadomości i obecności w chwili obecnej. Zaczynasz dostrzegać subtelności życia i żyć z większą intencją. Pośpiech dnia codziennego przestaje być twoim priorytetem. Zamiast tego cenisz sobie małe chwile spokoju i ciszy. Czucie bryzy na twarzy, słuchanie śpiewu ptaków czy po prostu podziwianie piękna zachodu słońca stają się głębokimi i znaczącymi doświadczeniami. Bycie obecnym w teraźniejszości pozwala ci na głębsze połączenie ze sobą i z otaczającym cię wszechświatem. Drugi znak – zwiększona empatia i współczucie. Kiedy rozwijamy się duchowo, nasza zdolność do odczuwania empatii i współczucia dla innych znacznie się rozszerza. Stajesz się bardziej wrażliwy na emocje i potrzeby ludzi wokół ciebie. Bariery osądu zaczynają się rozpadać, a ty oferujesz pomoc i zrozumienie, nawet w trudnych sytuacjach. Współczucie przestaje być wyborem i staje się naturalną reakcją. Ta zmiana nie tylko przynosi korzyści tym, którzy cię otaczają, ale także odżywia twojego ducha, tworząc cykl miłości i dobroci. Trzeci znak – większa intuicja i połączenie duchowe. Intuicja to wewnętrzny głos, który staje się wyraźniejszy w miarę jak rozwijasz się duchowo. Zaczynasz bardziej ufać swoim instynktom i dostrzegać głębsze połączenie ze swoim wyższym ja i z wszechświatem. To połączenie może przejawiać się na różne sposoby. Poprzez żywe sny, synchroniczności czy nawet w chwilach nagłej jasności. Intuicja służy jako wiarygodny przewodnik, pomagając ci podejmować decyzje, które są zgodne z twoim duchowym celem i większym dobrostanem. Czwarty znak – WewnętrznySpokój i akceptacja. WewnętrznySpokój jest wyraźnym znakiem rozwoju duchowego. Nawet w środku chaosu znajdujesz w sobie centrum spokoju. Ten spokój nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale wynika z głębokiej akceptacji tego, kim jesteś i miejsca, które zajmujesz we wszechświecie. Akceptacja nie oznacza rezygnacji. Przeciwnie, jest to zrozumienie, że wszystko w życiu ma swój cel i że jesteś częścią większej całości. Dzięki temu uwalniasz się od potrzeby kontroli i zaczynasz płynąć z życiem, ufając procesowi i lekcjom, które on niesie. Piąty znak – zmiana priorytetów i wartości. W miarę jak rozwijamy się duchowo, nasze priorytety i wartości się zmieniają.
To, co kiedyś wydawało się ważne, jak dążenie do statusu, materialnego bogactwa czy zewnętrznej aprobaty, zaczyna tracić na znaczeniu. Zamiast tego, zaczynasz cenić doświadczenia, które odżywiają duszę, jak połączenie z naturą, praktykowanie wdzięczności i dążenie do duchowej wiedzy. Powierzchowne relacje ustępują miejsca głębokim i autentycznym więziom. To przestrojenie priorytetów odzwierciedla twój wewnętrzny wzrost i dążenie do bardziej znaczącego i pełnego życia. Szósty znak. Odporność i zdolność do przezwyciężania trudności. Innym znakiem rozwoju duchowego jest twoja odporność na wyzwania życiowe. Zamiast być pokonanym przez przeciwności, podnosisz się z nową siłą, ucząc się i rosnąc z każdym przeszkodą. Trudności są postrzegane jako okazje do nauki i rozwoju osobistego. Ta odporność jest wspierana przez twoje duchowe połączenie i wiarę w coś większego niż ty sam. Z każdym pokonanym wyzwaniem stajesz się silniejszy i bardziej pewny siebie na swojej duchowej ścieżce. Siódmy znak. Odpuszczanie i uwolnienie od strachów. Odpuszczanie jest fundamentalnym aspektem rozwoju duchowego. Nie oznacza to, że przestajesz troszczyć się o rzeczy czy ludzi, ale że uczysz się uwalniać potrzebę kontrolowania wyników. Strach, zwłaszcza strach przed nieznanym, zaczyna tracić nad tobą władzę. Zamiast tego, obejmujesz niepewność jako naturalną część życia, ufając, że wszechświat sprzyja twojemu dobru. Ta postawa odpuszczania i zaufania pozwala ci żyć lżej i swobodniej, bez zbędnych ciężarów strachu i niepokoju. Zakończenie. Celebracja twojej duchowej podróży. Rozpoznanie tych znaków w swoim życiu jest potężnym krokiem w celebracji twojego duchowego rozwoju. Pamiętaj, że ta podróż jest unikalna dla każdej osoby i nie ma końcowego celu. Rozwój duchowy to ciągły proces wzrostu i samopoznania. Doceniaj każdy moment, każdą lekcję i każdą transformację, którą doświadczasz na swojej drodze. Duchowość nie jest celem do osiągnięcia, ale sposobem życia i bycia, który przynosi pokój, miłość i cel twojemu życiu. Więc jeśli rozpoznasz te znaki w swoim życiu, wiedz, że jesteś na właściwej ścieżce. Kontynuuj odżywianie swojej duszy, poszukiwanie prawdy i życie z intencją. Twój duchowy rozwój nie tylko transformuje twoje życie, ale także pozytywnie wpływa na świat wokół ciebie. Niech twoja podróż będzie oświetlona i pełna błogosławieństw.